Kupiłam na Temu markery akrylowe, moje pierwsze w życiu markery. Markery akrylowe polecają dziewczyny, które zajmują się, można powiedzieć, pełnoetatowo kolorowaniem. I dzisiaj przetestuję z Wami te markery na moich kolorowankach, ponieważ one podobno nie przebijają przez papier. Zobaczcie tutaj, w tej kolorowance, która została wydrukowana na Amazonie na papierze sto pięć sto dziesięć gram na metr kwadrat, czyli troszeczkę grubszym niż zwykły papier do drukarki, testowałam markery alkoholowe Astra i zobaczcie, niby efekt ładny z tej strony, ale tutaj po prostu dramat. Strasznie przesiąkają przez papier, chociaż efekt wizualny i graficzny mi się wydaje też całkiem niezły i ciekawy. Ta kolorowanka została wydrukowana na papierze osiemdziesiąt gram na metr kwadrat i dzisiaj chciałabym przetestować właśnie na niej te markery akrylowe, zobaczyć, czy pa- przez papier one nie przesiąkają. Wybieram wzór jesienny i rozpoczynam kolorowanie. No i teraz chwila prawdy. Bardzo jestem ciekawa, czy przesiąkają te markery akrylowe na drugą stronę, czy nie. Sprawdzamy. Nie, w ogóle nie przesiąkają. Czyli wniosek z tego jest taki. Spokojnie można kolorować markerami akrylowymi. Pamiętajcie, akrylik marker. Kolorowanki wydrukowane na cienkim papierze z Amazona i dedykowane do kredek.